Trenuję i uczę się od Andrzeja już od 4 lat. Zdobyłam Mistrzostwo Kraju, wicemistrzostwo Europy i trzecie miejsce na świecie. Aktualne moje rekordy to nieoficjalne rekordy świata, więc chyba jest dobrze. Dużo w siebie inwestuję, dobrze się odżywiam, dobrze się suplementuję, zajmuję się również medycyną funkcjonalną, więc dbam o ciało. Mówiłam w odcinku dotyczącym przedniego przysiadu, że jest to świetne, zbawienne dla mnie ćwiczenie, które robię na sesjach rehabilitacyjnych w każdym tygodniu z odpowiednim ciężarem, bo pamiętajmy o tym, że ciężar musi być dobrany odpowiednio, żeby nas rozciągał, tak? Ponieważ jeżeli robimy przedni przysiad z pustą sztangą, to średnio nam to pomoże, no, w zależności od naszego maksa zaangażowania i zdolności siłowych, tak? Natomiast ciężar mam dobrany 80, maksymalnie 90 kg razy 5 powtórzeń, to jest coś, co rozciąga moje prostowniki. I teraz sytuacja wygląda następująco, że napięte prostowniki powodowały bardzo duży dyskomfort, no i napięcie, w szczególności z lewej strony mojego grzbietu, co było też bardzo dobrze rozwiązywane dzięki zakładaniu pasa podczas przysiadów i oczywiście używania monoliftu, kiedy jest duży ciężar, ponieważ jak mówiłam, wychodzenie z ciężarem jest czymś, co będzie obciążało Wasze prostowniki, czyli obciążało będzie Wasze mięśnie stabilizujące grzbiet, tak? I używane podczas chodzenia. Połóżcie sobie tutaj ręce, tak jak ja teraz sobie położyłam i sobie zróbcie parę kroków, albo nawet możecie sobie tak pochodzić w miejscu, czyli podnieść nogi do góry i zobaczycie, że te mięśnie się ruszają, a jeżeli już pójdziecie albo na przykład podniesiecie nogę do góry, tak, o, tak jak ja teraz robię, tak, to już te prostowniki tym bardziej działają, tak, więc to są mięśnie, które bardzo są zaangażowane we wszystko i bardzo się też angażują, tak. One mi się na przykład potrafiły spinać przy wyciskaniu, one się na przykład spinają u niektórych ludzi, jak za dużo chodzą, albo u niektórych ludzi się spinają, jak za dużo siedzą, tak, więc to jest bardzo, lokalizacja jest bardzo charakterystyczna, natomiast przyczyna tego jest różna. I teraz jak sobie z tym radzić i co z nimi robić, tak? W ćwiczeniach fajnie jest, jak użyjecie pasa treningowego, ponieważ pas zabezpiecza i wspomaga te mięśnie, tak? One nie będą tutaj aż tak mocno musiały pracować, kiedy wychodzicie z ciężarem, tak? Zapinajcie zawsze pas, to jest jedna rzecz. Natomiast Jak w moim przypadku było, kiedy te prostowniki już dzięki przednim przysiadom się rozciągnęły, czyli bardzo nisko do ziemi, ass to grass, trzeba zejść w przednim przysiadzie. Zapraszam obejrzeć sobie odcinki na Andrzeja kanale, na moim kanale, jak wykonywać ten przedni przysiad, bo to jest bardzo istotne technicznie, jak to zrobić dobrze. I tutaj też polecam pas, jeżeli jest problem natury bólowej albo problem natury właśnie, znaczy problem natury objawiający się bólem natury napięciowej, tak? Bo odpowiedni opis trzeba zawsze wykonać i odpowiednie nazewnictwo. Natomiast jeśli chodzi o dalszą rehabilitację, to na pewno masaże, albo jakiś masażer, albo ktoś, kto Wam ten masaż zrobi. Tylko pamiętajcie o tym, żeby przyjąć odpowiednią pozycję do masowania, ponieważ masowanie prostowników w prostej pozycji, czyli na przykład jak idziecie do masażysty, ja Wam tutaj zaraz pokażę, mam łóżko do masażu, więc pokażę. Tu jest też taka fajna książka Odżywianie dla zdrowia, będę o niej mówić i chcę o niej powiedzieć, bo jak widzicie, książka ma bardzo dużo stron. Wszyscy, którzy się interesują prawidłowym żywieniem, a też mówiłam ostatnio o łączeniu produktów i dużo o tym mówię. Tutaj jest w ogóle cały rozdział zasady łączenia produktów, więc na pewno na ten temat będę nagrywać, a przyznam Wam się szczerze, fajnie poczytać po polsku i tak z przyjemnością dzisiaj zajrzałam do tej książki. Ale tak, wracając do masowania prostowników, tak? Jeżeli idziecie do masażysty i jeżeli masażysta każe Wam się położyć tak w pozycji płaskiej, to nie jest optymalna pozycja, ponieważ mięsień zawsze powinien być masowany czy rehabilitowany, albo bardzo często, tak? Nie chcę tu generalizować, bo to w zależności od osoby i w zależności od problemu się może zmieniać, ale pamiętajcie, że mięsień powinien być masowany w pozycji rozciągniętej. Jak rozciągnąć prostowniki? Można się zgarbić, tak? Ja to się nie garbię, bo mam krótki tułów, więc ciężko u mnie się zgarbić. Natomiast co możecie wykorzystać i jak możecie sobie to w domu zrobić, to siadamy sobie na stopach i wyciągamy po prostu się do przodu i wówczas prostowniki są rozciągnięte. I w tej pozycji, czy to fizjoterapeuta, czy ktoś, kto jest z Wami w domu, partner, partnerka, może te prostowniki w tej pozycji wymasować. One wtedy będą rozciągnięte i będą bardzo dobrze masowane. Więc taka mała uwaga, jak to robić, żeby przyniosło to pożądane efekty. Natomiast co jest jeszcze bardzo prawdopodobne, że ból ogólnie w dolnym grzbiecie lubi takie migracje, <laughs> tak? Ja to tak nazywam i to jest ból migrujący, ponieważ pamiętajcie o tym, że w momencie, kiedy jedna struktura mięśniowa zaczyna się rozluźniać, tak, to napięcie, są mięśnie kompensujące napięcie i napięcie przenosi się w inny rejon waszego ciała, w niedalekiej, że tak powiem, odległości. Ja w tej chwili mam coś takiego, że Jakby ten dolny grzbiet przeniósł się na mięsień czworoboczny lędźwi, czyli mięsień, który robi takie ruchy. Ale widzicie, że już jest dobrze, już jest dużo lepiej. W tą stronę jest dużo lepiej, tak? Za każdym razem właśnie, bo ja mam coś takiego, że nie potrafię w skrętach tułowia kręgosłupem kliknąć, tak, że tak powiem. Natomiast w tych ruchach ten kręgosłup mi klika. Najgorzej jest z lewej strony, prostownik jest już miękki, prostownik w miarę, bo ja tu też czuję pod palcem, w miarę jest już dobrze rozluźniony. Natomiast jeśli chodzi o czworoboczny lędźwi, to on, jak dobrze wiecie, przyczepia się do ostatniego żebra i przyczepia się do miednicy, tak? Więc on robi te ruchy i przy tych ruchach właśnie ja czuję dyskomfort. Możecie sobie użyć jakiegoś kijka, żeby to masować. Przy takich ruchach możecie też poprosić partnera, partnerkę, żeby tutaj Was pomasowała, a Wy będziecie robić takie ruchy. Albo co możecie robić na siłowni i co również mnie pomaga, to jest wyciskanie sztangielki jednorącz nad głowę. To jest również ćwiczenie, które robię i pamiętam, żeby pielęgnować w sesjach rehabilitacyjnych. Wiecie, jak to wygląda, tak? Czyli przeginamy się w bok i wyciskamy sztangielkę nad głowę, tak? Tutaj jest jeszcze taka jedna możliwość, że można się przegiąć w bok, trzymać sztangielkę i robić. Ja teraz tego aż tak dobrze nie zaprezentuję, bo ja jestem cały czas w kontuzji i troszeczkę <laughs> mnie się tu spina, ale nieważne. Skończę nagranie, idę na siłownię, czekam jeszcze na klientkę na konsultację, ale pójdę na siłownię i zrobię sobie parę serii na pewno dzisiaj tego bocznego przeginania. Mięśnie są takie, że one będą się spinały, mięśnie są takie, że one będą nam robiły psikusy, ale my musimy być silniejsi od ich skurczu, tak? I musimy przeciwdziałać temu, co one sobie tam myślą. Duża dawka magnezu, dużo wody z elektrolitami, to na pewno trzeba stosować. Witaminy z grupy B, też dobrze jest o tym pamiętać. Dobrze należy się odżywiać, duże ilości kwasów tłuszczowych, czyli EPA i DHA, czyli olej rybi, zawsze wskazany, żeby hamować i zmniejszać zapalenie, tak? Zapalenie chorobotwórcze czy zapalenie powodujące kontuzję, nie zapalenie, które jest zapaleniem leczniczym, ponieważ zapalenie, które powstaje podczas treningu, jest zapaleniem, które umożliwia regenerację. Więc tutaj dwa rodzaje zapalenia, różne nazewnictwo, pamiętajcie o tym, że należy to odróżniać, tak? Więc co, ja namawiam do tego, żeby robić sobie sesje rehabilitacyjne, namawiam do tego, żeby robić przednie przysiady jako element, który wspomaga rozciąganie dolnego grzbietu. Zerknijcie sobie do do odcinka poprzedniego, w którym mówię o technice, tam również inne ćwiczenia, jak można przedni przysiad zastąpić, jeżeli jest z przednim przysiadem jakiś problem i nie potraficie go zrobić ze względu na problem z ułożeniem sztangi w odpowiedniej pozycji. No i cóż, to wszystko na dzisiaj. Piszcie w komentarzach, jakie Wy macie doświadczenie z tym ćwiczeniem, czy Wy robicie, a czy jeszcze jedno moje pytanie, czy macie sesje rehabilitacyjne, ponieważ ja też do tego namawiam. Pamiętajcie o tym, żeby raz w tygodniu robić sesje, na których rehabilitujecie swoje ciało i naprawiacie ewentualne kontuzje i wzmacniacie małe grupy mięśniowe, które wymagają dodatkowej pracy. Pozdrawiam Was serdecznie, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Zapraszam na mój kanał. Lajkujcie, subskrybujcie i piszcie komentarze. Pozdrawiam Was serdecznie i do zobaczenia.